Powiatowo-gminna inauguracja roku szkolnego tym razem odbyła się w pierwszym liceum ogólnokształcącym. Dyrektorów, nauczycieli, a przede wszystkim uczniów witał starosta Andrzej Stępień.
Wakacyjny czas wypoczynku dobiegł końca. Tegoroczne lato było gorące, wręcz upalne, zatem do woli mogliśmy się nacieszyć słońcem i wszystkimi dobrodziejstwami, które ono ze sobą niesie. Pierwszy dzwonek definitywnie oznajmi nam, że koniec wakacji i rozpoczęcie kolejnego roku szkolnego tuż przed nami. Przed nami rok wytężonej pracy intelektualnej zarówno uczniów, jak i pedagogów. Szanowni Państwo, pragnę zapewnić, że władze samorządowe dołożyły wszelkich starań, oczywiście pod czujnym okiem dyrektorów, by jak najlepiej przygotować placówki do nowego roku szkolnego.
Uroczysta inauguracja tradycyjnie już była okazją do wręczenia stypendiów burmistrza Wielunia i starosty wieluńskiego. Otrzymali je najlepsi uczniowie szkół podstawowych, gimnazjalnych, ponadgimnazjalnych, absolwenci szkół i studenci, którzy mogą pochwalić się nie tylko wysokimi średnimi, ale przede wszystkim szczególnymi osiągnięciami.
W imieniu wszystkich stypendystów oraz wyróżnionych nauczycieli pragnę serdecznie podziękować za otrzymane nagrody. Jest to dla nas zaszczyt i ukoronowanie miesięcy, a często i lat ciężkiej pracy. Cieszymy się, że doceniacie nasze zaangażowanie i ogromny trud. Jesteśmy przekonani, że otrzymane nagrody przyczynią się do pogłębiania, do rozwijania naszych pasji i pogłębiania zainteresowań, które zaprocentują w przyszłości.
Stypendium burmistrza Wielunia w wysokości trzystu złotych szesnastu wyróżnionych uczniów będzie otrzymywać przez pięć miesięcy. Uczniowie szkół ponadgimnazjalnych nagrodzeni przez starostę będą otrzymywać trzysta czterdzieści sześć złotych przez dziesięć miesięcy, a absolwenci szkół i studenci czterysta osiemdziesiąt pięć złotych wypłacane przez dziewięć miesięcy.
Trzeba osiągnąć e, pewną, no, pewne oceny tak, żeby odpowiednia średnia była i żeby dostać e, to stypendium. Trzeba się trochę wysilić po prostu, trzeba się przyłożyć do nauki.
Chwalcie się waszymi średnimi osiągnięciami.
E, Moja średnia wynosi pięć czterdzieści siedem. Osiągnięć jako takich może nie osiągnęłam, ale średnia sama zawyżyła na tym, że dostałam stypendium.
E, Ja miałam średnią pięć trzydzieści trzy i moim osiągnięciem jest e, zajęcie dziesiątego miejsca w województwie z konkursu Alfik Humanistyczny.
Początek roku szkolnego był także okazją do podziękowań i wręczenia kwiatów nauczycielom, którzy podnieśli stopień awansu zawodowego.
Myślę, że jest to na pewno taka wyjątkowa chwila. To jest tak, że jest to takie po pierwsze jakieś takie zakończenie naszych jakichś tam, no jak ktoś mówi awans, ale przede wszystkim jest to taka możliwość dalszej jakiejś ciągłej realizacji swoich planów. No, to jest na pewno taka, taka okazja do ogromnej radości, ale też takiego poczucia odpowiedzialności, że ci ludzie, którzy są z nami, którzy, których kształcimy, oni mają po prostu dzięki nam też rosnąć. I to jest taka ogromna radość w sercach, że, że ten rok szkolny się zaczyna. No i, i wszyscy razem myślę, że cieszymy się z tego bardzo.
Wręczono też nagrody miasta Wielunia. Otrzymali je Alicja Nowak, dyrektor Szkoły Podstawowej w Sieńcu, Renata Placek i Tomasz Derbis, nauczyciele z gimnazjum numer jeden.
Każda nagroda otrzymana przez kogokolwiek zawsze motywuje człowieka do pracy. I tutaj myślę, że każdy sobie z nas postawi jakieś nowe cele do osiągnięcia.
Początek roku szkolnego to także zmiany organizacyjne. W drugim liceum ogólnokształcącym zmienił się dyrektor. Została nim Renata Tatara, która wygrała konkurs na to stanowisko. Podczas uroczystej inauguracji wręczono także akty mianowania na kolejną kadencję dotychczasowym dyrektorom szkół, którzy sprawdzili się na stanowiskach. Dyrektorem zespołu szkół numer dwa w Wieluniu dalej będzie Dariusz Kowalczyk, publicznego przedszkola numer trzy Danuta Frysiak, a specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Gromadzicach Andrzej Lach.
Szanowni Państwo, szykuje się bardzo fajny rok, pusty, bo starosta musi potrzęsnąć kasą, burmistrz również. Dziś mamy wielu mianowanych, którym bardzo gratuluję. Mamy nowych dyrektorów i nadzieję na lepszą przyszłość dla tych placówek. Jest rekordzista, znowu wyróżnię, a mam takie prawo, bo byłem starostą dwie kadencje i za mnie większość Państwa pracowała. Rekordzistą i najdłużej funkcjonującym dyrektorem mianowanym na następne pięć lat jest Andrzej Lach. To jest człowiek, który potrafi wszystko, bo nawet na jego miejsce nie było chętnych.
Na uroczystości nie zabrakło Jadwigi Jerzyńskiej, przewodniczącej Solidarności, i Andrzeja Jaźwieca, prezesa Związku Nauczycielstwa Polskiego, którzy życzyli wytrwałości w dążeniu do wyznaczonych przez siebie celów i sukcesów zarówno uczniom, jak i nauczycielom.
Nauka jest jak niezmierne morze. Im więcej jej pijesz, tym bardziej jesteś spragniony. Te słowa Stefana Żeromskiego stają się szczególnie aktualne w dniu rozpoczęcia roku szkolnego. W imieniu N S Z Z Solidarność Pracowników Oświaty chciałabym życzyć wszystkim nauczycielom wytrwałości i kreatywności. Każdy z nas zdaje sobie sprawę, że praca ze współczesnym uczniem, uczniem z tak zwanego pokolenia Y, to ciągłe poszukiwanie nowych form i metod pracy. To ciągłe dokształcanie się i wytrwałości w tym poszukiwaniu życzę nam wszystkim. Wam, kochani uczniowie, życzę umiłowania wiedzy. Życzę Wam, abyście połknęli bakcyla nauki.
Rozpoczynamy kolejny dziesięciomiesięczny intelektualny maraton, w którym udział brać będzie wiele podmiotów. Przedstawiciele nadzoru pedagogicznego z nadzieją, iż ewaluacja i monitorowanie szkół doprowadzi do zwiększenia ich sprawności I podniesienia poziomu kształcenia i wychowania. Organów prowadzących placówki z nadzieją, iż starczy środków na utrzymanie dotychczasowej struktury oświaty, na zrealizowanie coraz większych potrzeb na utrzymanie tych placówek. Kierowniczej kadry oświatowej powiatu wieluńskiego z nadzieją, że kierowanie tymi placówkami zadowoli nauczycieli, uczniów i rodziców.
W imieniu burmistrza Janusza Antczaka list przeczytał wiceburmistrz Janusz Pamuła.
Pamiętajcie, że nowa technologia i technika nie zastąpią logicznego myślenia i zdrowego rozsądku. To one leżały u podstaw wielkich czynów i wynalazków. Mądrze korzystajcie ze zdobyczy cywilizacji, niech służą rozwojowi waszych pasji i będą pomocne w nauce. Szanowni rodzice, dziękuję wam za trud zarówno organizacyjny, jak i finansowy, jaki każdego roku ponosicie, by przygotować wasze dzieci do szkół. Mam nadzieję, że nasza wspólna inwestycja w dzieci i młodzież przyniesie wspaniałe owoce.
Rok szkolny dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście w powiecie wieluńskim, również w gminie Wieluń, uważamy za rozpoczęty.
O oprawę artystyczną zadbali uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego.
Jedno tylko wiem, Że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważnych jest kilka tych dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych dni, tych, na które czekamy.
Po więcej zapraszamy do Shortpressu.